Nieźle bajtujesz ludzi, żeby kupowali paczki i żeby zdobyć ten czołg, ktokolwiek myśli o tym, nie warto go zdobywać. Ten czołg, oprócz DMG, nie ma nic. Będziecie się męczyć. Ten czołg nie jeździ. Raz na x czasu coś traficie. Będą was jebać po garnkach cały czas. Odbić nie jest łatwo. To nie jest tak, jak Rysiek mówi. Zazwyczaj będziecie non-stop penowani. No i o prędkości nie muszę nic mówić. Do tego jest to super heavy, a ma mniej HP niż normalne HT, a podwójne gąski są dla ozdoby. Mam ten czołg. Otwierałem paczki po niego i żałuję wydanych pieniędzy. Przynajmniej gold wpadł. I żeby nie było, jestem graczem 3000 WNA+ i 56% WUR.
Ja rozumiem, że komuś może nie podobać się dany czołg, źle się na nim czuje albo nie siedzi mu po prostu, bo tak jest. Ja tak mam z Pattonem i wieloma innymi czołgami. Ale po co zatajać fakt, że ten czołg jest przesadzony? Pokazałem to w dwóch ostatnich materiałach, które wstawiłem z BZT. Dzisiaj wrzucę wam potrójny pluton z BZT, z czołgu, który ponoć strzela jeden, dwa strzały na bitwę, nic nie odbija, jeździ tak wolno, że nie jesteśmy w stanie dojechać do bitwy, to jakim cudem, grając w potrójnym plutonie, podkreślam, w potrójnym plutonie byłem w stanie zrobić 4900 z 15 bitew. Jak? Widziałem wiele takich komentarzy, że jestem pieskiem WG i muszę mówić jak najlepsze zdanie o danych czołgach. To jest gówno prawda, za przeproszeniem, bo ja wiele razy na swoich transmisjach czy materiałach na YouTubie mówiłem o tym, co jest nie tak z tą grą i co powinni naprawić, ale WG ma to gdzieś. I mówię to otwarcie. Tak samo kiedyś miałem problem z odbieraniem czegoś z kampanii. Napisałem do supportu, wstawiłem też materiał z tego na YouTubie i do tej pory nie dostałem odpowiedzi na to pytanie jak coś, a to było 2 lata temu albo 3. Także następnym razem, jak piszecie takie komentarze, to doinformujcie się, a nie piszecie takie farmazony. Miłego oglądania. Bo wiesz, Gruz, jak rzuci nam jakąś mapę, gdzie będziesz miał beczki, baty, no to bierzesz full hack i tu by po 1200.
Mam zestaw na full HE, Rysia.
No ty masz, bo graliśmy. Graliśmy przed buffem tym czołgiem, a po buffie jeszcze nie.
Misja, Rychu?
No misja, misja, no co tu, kurde.
Do góry chyba, co?
Jadę na środek i będę grać jak tepekiem tu.
<laughs>
No.
Jezus Maria, jak my będziemy gdzieś grać w jakiejś uliczce, to my przecież dostaniemy na łeb.
Gruz, ty na HP grasz na tym czołgu?
No.
A turbo eksperymentalne super
Bez staby?
Ja nie mam staby, ja mam stary
działa.
O kurde.
exp HP, exp turbo i dosyłacz.
No to zamiast HP ja bym sobie, no stabę sobie wrzuć, serio.
Daj sobie stapkę. Wiesz, jak fajnie chodzi? Super chodzi na drugi zestawik. Zaufaj.
Zaufaj.
Wiecie co? Mam taki problem, że nigdy nie byłem zwolennikiem staby.
No ja też nie, ale na tym czołgu staba must have.
Nigdy. Zawsze byłem wyznanie, że jak ma wejść, to wejdzie, nie?
O, no dobra, no to
Zawsze masz 50% szans.
No.
Albo wejdzie, albo nie wejdzie. <laughs> Ostra gamba tam gruz u ciebie.
Eber tu wychylił.
Weź trochę lówkę. Ej, szybko event się zaczął. Możemy wjechać na chwilę.
Ej, no, możemy wjechać. Ja wjeżdżam na heala.
Ej, dobra, snap w STBK. Prawie.
Dobra, <laughs> wszyscy chyba strzeliśmy. <laughs> Ja z heczka dałem.
Mój na księżyc poleciał.
Mi tam grzywkę zdmuchnął.
Dobra, to ty wjeżdżaj na chwilę, sobie zagram na dole.
Dobra. 71 po drugiej stronie. Ale się wali, gościu! Pa, jak spadło.
Ale masz wiatraczek, ziomek.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Fajny mam wiatraczek na dupce, co? <laughs> Potężny wiatrak.
Przepotężny. Czekaj, dmuchnę.
Okej, Gruzik, ja się tutaj obrócę, tak jadę sobie
Ja odbijam w jeden...
Ja wjeżdżam w pierwsze.
bokiem. Ja wiem, nie, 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 ale nie tak, nie tak, dupką, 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 dupką.
Ja odbijam w 1-2 i po Ebra jadę.
Wtedy odbijasz i cię nie przebijają, wiesz? O, właśnie tak się wjeżdża na chwilę.
Dobra, mogę tak zrobić, byczku. Na hitełkach jest?
No pewnie, że tak. Nie, apeczki ma.
Uuu, to będzie przebijać.
No tak ciężko mu to przebić.
Ja daję snapa. Pixel.
Słabą mapę nam rzuciło do takiego grania, imo.
Dobrze będzie na healu. Zobacz, Kokodrillo już free kill.
Jedziemy po pana Coco Chanel.
O Jezus, ale tu będzie.
Czapka zdjęta.
Jedźmy, jedźmy.
Wysadziłeś kogoś już?
Ta, VZT.
Za full?
Ja chyba z 5 i jest siódemek wysadziłem raz, Rysiek, jak tym grałem.
A to jest 7 to standard.
W jednej sesji widzowej 5 i jest siódemek.
Ej, dobra, bo ja mam pewien pomysł. Możecie obrócić swoje odbiorniki na Ebra?
Niestety nie. My mamy lepszy pomysł.
Obróć, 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 obróć.
Uważaj, uważaj.
Patrzę, no. Hops.
<laughs>
No haeczek, no piękny haeczek.
No Eber się zepsuł. Dobra, możemy wracać do grania.
Ojejku.
Może jaki ten czołg jest głupi.
Kogo palimy? Kokodrillo? Do garażu?
A dawaj go. Możesz zebrać gruz od nich?
Dałem. Grill mi dał chłopie w plecy.
A to dobrze. To dobre info akurat. Drugi grill też jest na półce, jak chcesz.
Mi nie lata.
Mhm, ja się muszę za kamień schować.
Szybkie tam przenosiny od pana zrobione.
Zobaczmy Kokodrillo, czy poleci?
Można tutaj piknąć, stary.
A!
Grill KD, drugą PH.
Nie pikniesz tutaj.
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. To będzie lepiej.
Się boję, żeby od grilla nie dostać, wiesz?
Tylko uważaj na grilla, bez spota tu wjedź.
Co? A jakbyśmy go wynieśli?
Oj, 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 panowie, ja ginę. Jednak.
Grilla nie ma już. A tam jeszcze jeden może być, nie?
Ale to nie od grilla, od kanopenera.
Jezus, te arty.
Chciałbym dać informację, iż Type 71 dostał tubę.
Ja musiałem czołg specjalny odpalić.
<laughs> Rozumiem.
Ale
Gruz, a jakby tak zlecieć na tego typa tam, tak na główkę?
a jakby tak w grilla blindzika puścić serdecznego?
A to pewnie jak najbardziej zawsze na propsie.
Tylko ze stunika. Oj. Ja mam double stuna.
Boże, on próbował bidaczek uciekać.
Ty, no ale on chyba nie będzie za kamieniem stać.
Cholera wie. Co chcemy zblindować z tego haksa?
Nie wiem właśnie.
Dobra, i tak jest dobrze. I tak jest dobrze.
Może koło kamienia? Może będzie stać koło wraku?
Wydaje mi się, że powinniśmy się poulewać na jakieś czołgi.
No,
Powinniśmy, ale to nie była mapa do ulewu.
ja się ulałem.
No ciężko.
<laughs>
<laughs> Ale to poebra, ale żeś mu huknął.
W Kanopenera też tam pojechałem trochę bitwę.
Tu wiesz, jakiś fajny himmel by się przydał, żebyśmy mogli wlecieć ósemeczką.
O. Widać, że mistrz świata 6000 robi.
Nie 6000, tylko 5900. My tak graliśmy na full hackach, to to jest całkiem śmieszne. Jak snajpisz na 400 metrów, 500 metrów na sekundę.
Stary, czujesz się jak na KW2, a Ragnarok.
Gruzik, zrobisz dyszkę w Plutonie, to ci zapłacę za Bolta.
Nie używam Bolta, ale takie Nintendo Switch.
O kurde. <laughs>
No stary, to jest trzyosobowy Pluton.
Nintendo to nie, bo to zabukowane już jest dla widza któregoś.
Myślę, że w Media Expercie jest duży stan magazynowy.
<laughs> Okej, to dobrze wiedzieć.
Chyba jedziemy, panowie.
To chyba na pewno. Ja mam hiciorki załadowane.
Aj, chciałem mu takiego snapika dać.
Nie strzelaj snapków, nie strzelaj snapków. Podjedźmy i po prostu dajmy mu bombę.
A...
Którego pierwszego?
Mausa.
Mausika, mausika.
Mausa? Dobra, to ja czekam. Nie ruszam. KD?
Ja już strzeliłem, dałem mu PH.
Okej.
Zbiorniki ma uszkodzone, kolega.
No ja zaraz go zabiję. Nie, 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 weź te... O.
A ci nie podjechałem.
Ładnie. Nie, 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 ja mówię do niego. Ci mówiłem. Epiona jedzie... Ej, dobra, czekaj.
7.
Ja mam misję, czekajcie.
Co ty będziesz robił, Rysio?
HK ładuję na Epiona.
<laughs> A już uciekła.
KDWZ.
BZT, a BZT z HK-ów to nie da rady. Tego Badgera to chyba tutaj nie wyniesiemy, co?
Ale WZ wyniesiemy. Cyk.
Ja nie używam żadnych modów.
I pożar.
Nie no, HK nie dam w tę piątkę.
Myślę, że powinien ktoś ze mną tutaj podjechać i wynosić górę.
Okej. Też mi się tak wydaje. Dobra, chciałem po włazie jakoś coś, ale to bez sensu, bo teraz Badger podjechał. Możemy na Badgera zagrać?
Ja gram górę.
I oni nie powinni opuścić. Gram na Badgera? Chodźcie.
Ja już jadę, musiałem Epionę skończyć.
Dobra, jedną dałem.
Ej nie, w sumie ja od mida zagram na tego Badgera. Grajcie.
No to graj, no to dobra. BZ i BZT po prawej, pamiętajcie o tym, nie? Jedziesz tam gruz?
No, ten BZ...
Będziesz ich tyrował zaraz?
Tak, tak, tak.
Ja trochę podjadę, może dam jakąś pestkę taką cwaniacką, okej? Oj, za zero poleciało.
Ja za sekundę zaczynam na...
Też te kąty nie są najlepsze.
A ten Badger... O dobra, on jest... To w was celowany. Za 3 sekundy mu dam.
Ta, możesz go stamtąd wykurzyć, bo on trzyma tutaj całą flankę, wiesz?
No spoko, już daję pecha. <laughs> Ha.
On strzela tą BZ-tą.
Ale to...
BZTKD, BZTKD. Aha, tylko wy tamtego macie. O cholera. Ja mówię o swoim.
Ale dos! <laughs> Ty gruz, bo jemu HP zniknęło. Co tam się stało?
Mhm. No dostał po X-pocie. Kolega tutaj serdeczny.
Ten Badger ginie, czy nie? Tak, ginie. Nice.
Wiem, ale w BZT dałem. I sobie zniknął chłop. <laughs> Jeszcze udesik. Udesiki z HEK można frontalnie jakby co.
Tam można, nawet trzeba. O matko jedyna.
Problemem jest to, że mi się gdzieś Timek pogubił z chateczkami, to trochę lipa.
Fuck. Beczka -2, 3.
Dobra. Błażej czołgista, tak?
Beczka KD, beczka KD.
Jadę beczkę. Pominę tego UDS-a zupełnie, chociaż mam haksa, ale nie będę marnował.
Już nie ma co strzelać do UDS-a.
O. Czy ja beczkę przebiję frontalnie po wieży? Chyba po cyplu jakoś, nie?
Tak, tak. Nie, nie powie, że nie. Tam na takim trójkąciku.
Ja przebiłem raz beczkę po wieży, stary. No czekaj, robię, sprawdzam, ok?
A, no to...
Obrócił mi się niestety. Ale ja ją przebiłem w którymś miejscu, więc musiałem bardzo dużo peny polasować. <laughs> Ale był na mnie napalony, stary.
A, tak, to jest zbudowane w grze. To jest... Nie wiem, czy mam komendę na to, ale to jest tu. Ulaniec jest na E1.
Mhm.
Może Manticore jeszcze gdzieś tutaj dorwę?
Tutaj.
Ma super badge'a. To jest ten badge, kurczę, ze Star Treka eventu, nie? Bardzo fajny. Szkoda, że ze Star Warsami nie było żadnego kolabo, co?
Co?
Kurde, jakbym miał
Ze
No szkoda.
Vadera...
Star Warsami takie kolabo, super.
Jakbym miał Vadera albo Anakina na dowódcy, to bym się chyba zesrał.
Ej, ale to jest...
O Jezus Maria.
Kto na dowódcy? Kto na dowódcy, Rysiu?
Anakina.
A, o tak, no, no, no.
No.
Ale ja bym wolał, żeby był ten głos nie Christiana Haydensena, tylko tego, co w Clone Warsach był. Nie wiem, moim zdaniem.
Ej, patrz, paliły się te czupery, w sensie tutaj z wydechu mu leciało.
Słuchaj, Michał, słuchamy, nie oceniamy.
Widziałeś, Bzyku?
No dobra, dobra, no.
<laughs>
Dobra tam. A Adaś to jest bacz tak naprawdę z ostatniej ligi.
Ale stary, wyobrażasz sobie Jodę jako dowódca?
No to fajne by było.
Super by to było, jeszcze jakby tak śmiesznie mówił.
Kurde. No tak, właśnie o to
A to
Po
chodzi.
każdy by mógł być ze Star Warsa to każdy by mógł być dowódcą i zajebistym tak naprawdę.
swojemu, wiesz.
Moc niech będzie z tobą.
A Darth Maul jakby był na przykład?
Nie wiem, to pewnie by dali tam z kilku dowódców z sześciu, na pewno można byłoby tak na spokojnie, za pomocą, wiesz, tam
Na spokojnie.
Kurde.
stryknięcia. Ja.
Klon by musiał być jakiś, na pewno, moim zdaniem.
Fajna sprawa by była.
Feta by dali pewnie.
Ach.
Albo jakby Ahsokę dali.
Ja tam bym się bardzo cieszył.
O!
O, już, ale wolałbym Fetta.
Jar Jara na dowódcy? O Jezus
Wolałbym Fetta
No.
Maria.
od Mandalorianina na pewno. Ile można Pedro Pascala wszędzie mieć?
Ja tam go lubię.
Znaczy ja też lubię Pedro, ale...
Ale przesyt jest.
Nie, gdzie tam przesyt?
Przesyt, przesyt.
Pascal jest super.
Ty!
Brawo. Gratulujemy mózgu dla widza.
<laughs>
No, tutaj z chłopem się chyba niedobrze stało.
Ja sobie buszka brałem, patrzę, chłop jedzie bokiem.
Ja chyba też.
<laughs> Szybko odstawiłem. Co, kasujemy?
Raz, dwa.
Dwa. O, trzy!
Gdzie jest trzy? <laughs> O, zwrotna podkręcona, Rysiek.
<laughs> No.
No nice.
<laughs>
Się zatopił, no nie powiem, że nie.
Ej, śmieszne to było. Ale śmieszne to było, podobało mi się akurat. O, pod...
O, drawec, drawec bez KP. O Jezus Maria.
Tym kroko...
Wjechałbym tam, ale boję się troszeczkę draweca, wiesz?
Ja się...
Tylko zbejtujemy. Ja podjadę?
Czekaj, co mi dało? FV mi dało.
Skąd?
Nie, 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 to ten FV, co jest przed nami.
Tak.
Rhythm is a dancer. BZTKD. Hun Balinte.
Dobra, jadę.
Oni też mieli pluton potrójnych BZT.
Patruję tam, wiesz? O Jezus Maria, człowieku, granie trójką na te bezety.
Przecież ty po trakach go...
Obrzydliwe. Zapeczka potaszką możesz dać, nie?
C. No ale jak stoi do ciebie frontem, to wystarczy...
Ty, a wiesz, że EV przyjechał?
Ta, widzę. Jak stoi do ciebie frontem, to ładujesz APK i dajesz po traku we trójkę.
Ja mam hita. Nie przełączam na APK. Z APK łatwiej byłoby dać tę pestkę. Możecie do mnie tutaj podjechać, chłopaki, bo tu jest lewe trzymanie.
Adam, widzimy. Jadę, jadę.
Ja tylko mówię, no bo Michaś może się zgubił, nie?
A!
No Michaś to widz, więc...
Gdzie się...
Przestań mi zasłaniać. O, dałem.
No kurka wodna, no nie przebiłem w garneczek.
Ja nie dałem, przez to trzeba było zapeczka dać imo. Po właziku. Failowałem jedną pechę.
Ej, bo ten drawec tutaj pikuje, jakby jutro miało nie być.
Nie jestem szczęśliwy. Bo wszyscy go olewają.
Dobra. Ja tego PZ to sobie... No, odbiłem się. Pozdro.
A ja nie! 939 elo.
Drawec, watch out, watch out.
Człowieku, ja mam jeszcze 2400 do rozdania. Może mnie farmić tym drawecem, nie ma problemu.
Ty, FV, FV przód. Ale policja.
<laughs> Ej, to jest beka, ten drawec ma taką fajną farmę, stary.
Ej, dobra, ja muszę...
No farmi nam Michasia.
Michasia to może.
Arta powinna wyjąć tego i tamtego.
Ja BZT skończę.
Dareczka.
O!
O, mama Moraka, widzowie.
To byłeś pierwszy.
A ten drawec jeszcze żyje. Ej, dobra, szczerze, ja chyba mu jadę.
Bo nikt na niego nie grał, wiesz? Z HK Draweca po górze wieży po 600 strzelasz.
Adam, ja po prostu robię misję.
Także polecam sprawdzić.
Ej, bat tu jest, bat tu jest, tu, tu, tu.
Dobra.
Z7 mi dało, szkoda. Tam jest Batchat?
Czekaj.
Serio?
Tak, tam jest Batchat. No nie trafiłem.
Bo ja nie weszła.
O, w lufę go trafiłem, dobra, jestem przeklęty.
Z HK, Michał.
No z HK, tylko żebym w lufę idealnie trafił, nie?
Okej.
Weź mnie zasłoń tym FV-em. No łachudro ty.
Czekaj, Michał, bo będę strzelał. Uwaga, strzelam. 3, 2, 1. No i dupa. No ja nie trafiłem w Batchata.
Ja za 120 dałem w tego Draveca.
Ma fajny kąt, wiesz? Batchat wystawiony, bo pestkuje tego naszego ziomeczka.
Push me.
Ty, bo my to przegramy, pokczamp.
Ale my w tej bitwie mieliśmy wygrać mordownię, no i wygraliśmy.
No nie, nie.
Dobra, ja się chyba cofnę.
Kurde, ten Draves to sfarmił damage'a jak tralala.
On sfarmił dużo, bo nikt go nie dobił. On dostał tylko na jednym piku bombę.
Ta.
A jak pojedzie niżej grać na mnie, to ma garaż. To ma garaż. Jak się będzie wystawiał.
A, bo my arty nie mamy.
My nic nie mamy, Manticora nam przejęła bazę.
Patryk.
Dobra, Rysiek, jakiś plan trzeba tutaj uaktywnić.
Ja spróbuję odbić bazę. Nie wiem jak, bo HP nie mam.
Na tej Manticorze to chyba nie pomogę za bardzo, co? Dobra, dam mu pinga, że tutaj jest Batchat i ładuję haksa. Zaryzykuję, co?
A ryzykuj.
Załaduję haksa.
O, panie! Ich Manticora odwaliła syf.
Nasza super zagrała.
A ich nie. Ich Manticora jest w garażu właśnie. Pyk!
Szkoda. Ale tam WZ wjeżdża w tego Draveca agresywnie, super.
Nie. Till I can get my...
Skasztaniłem ten strzał.
A z ciebie kasztan.
O, spaliłem to. Jak ta WZ przegrała pojedynek z Drawecem?
On przegrał?
Tak, fullowy.
Uuu, mocny. Że w sklejkę go wziął.
Tak? A po wieży ile to daje? Za 0. No, on też wyżej, znaczy niżej stał. Ty, bo my to zaraz trołujemy, serio, stary. Koniec zabawy, co? No to mam jakiegoś klipa, jak do Draveca strzelałem, słuchaj, po wieży za 5 stówek, za 6 stówek.
A i bat. Ten bat to zginie? Nie, nasz bat ginie.
Ja chyba też ginę, wiesz?
Dobra. O, Coco Jumbo się spotnął na K3.
Dobra, mam go. A gdzie jest STRV? U nas na 1? Ciągle siedzi?
Nie wiem, sprawdzam.
To zobacz. Nie dałem niestety żadnego blinda, szkoda. Także wnoszenie Draveca z HEK-ów jest absurdalnie łatwe. On tutaj musiał mieć bardzo dobrą grę. Został tak zignorowany. Dziwię się, że nasza arta go tam wcześniej nie tyrała, wiesz?
Nasza arta to nie żyła, bo kolega...
Ja wiem, widziałem Manticorę wjazdową, ale...
No wiesz, jak ktoś gra artą, to zazwyczaj wyłącza minimapę i nie patrzy, co się dzieje, bo mógł tu zrotować i...
Ale to też Conqueror GC, słuchaj, tym się ciężko przepozycjonować, wiesz?
Nie no, widzisz przecież, jaki jest rozjazd. To wystarczy od samego początku bitwy dobrą pozycję chyba. Czy nie?
Okej, szef.
Ten Coco Jumbo ma full HP, Adam. <gasps>
To on ma dużo HP.
No właśnie.
Bym się po niego tam zakradł jakoś.
A ja chyba streeta skończę za sekundę, wiesz? Tak.
Dobrze siadło. Ja potrzebuję pechy, Rysiu. Daj mi w niego jedną zrobić pestkę. Bądź kumpel.
Czekaj.
Będziesz kumpel, Rysiek?
Nie wiem. Poleciało mi.
Wiesz co? Nie chcę z tobą gadać nawet.
<laughs> Ja też potrzebowałem pestki.
Nie no, spierdzieliłeś mi rundkę, bo teraz ten batchat go sfarm. Nie no, Rychu. Myślałem, że jesteśmy kolegami, nie?
<laughs> Jeszcze snapa dałem na koniec.
Dobra, do ignorów idziesz. Do ignorów idziesz.
Ej, a ty chcesz wszystko...
I jesteś w liście ignorowanych teraz.
A ty chcesz wszystko dla siebie, wszystko. A tak mamy taki sam damage. Where problem?
Ale ja ci bardzo ładnie poprosiłem.
Aha, ale ja też... Przecież ja mówiłem, że on ma full HP i jechałem na niego. Ja już, wiesz, odpaliły mi się...
Nie no, żartuję, no żartuję, już, żartuję, żartowałem.
Ale ja wiem, że ty żartujesz, ja wiem.
Za to żart był, podkrętka, rozumiesz? Ale tym MBTB to życzę powodzenia wyjeżdżać na rano, jak są te bezetki, nie? To życzę powodzenia. Bawcie się dobrze tymi MBTB i tymi chieftainami z paczek. Powodzenia. To BZT to robi z tego mielonkę.
Prawda?
O!
Who wants to...
Ja musiał prezenty na gwiazdkę kupić.
O, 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 o.
Na święta.
Ej, prawie.
Jezus Maria, prawie trafiłem.
No, ja też prawie.
Ja też prawie.
O.
MBTB na dzisiejszą metę jest czołgiem zbyt trudnym do grania z małym potencjałem. Wszystko na korytarach z pancerzem na cooldownie MBTB. Niestety, niestety za dużo nie zrobisz. Nie w takim mecie, jak jeżdżą typy, mausy i tym podobne czołgi. Masz pancerza, dostajesz wszędzie na dziurę. Od wszystkiego. Się nie wychylisz?
O, ale poleciało.
Masz minus HP.
Krosujemy tam dalej, czy nie?
No jaha.
Wiem, że zakaz jest.
Wam mouse.
Dobra, przyjmę. Proszę, nie wysadźcie mnie.
Spokojnie gram.
O. Ziutki.
Teraz za 0 S-a.
Epiona i BZKD.
Ej, bo dużo tu czołgów jest generalnie.
Co, boisz się?
Tak. Biegam.
Dałem BZ, żeby sobie wolniej grindował BZ79. Mausy będą
Czekaj, czekaj.
Ej,
jechać.
Czekaj.
nie zasłaniaj mi, Ryszardzie.
Patrz, bo...
Okrutny.
Czekaj, bo masz Epionę na traku. Nice.
We dwójkę, bo te mausy po nas chyba jadą.
No nie gadaj. A nasze mausy tak troszeczkę daleko.
Gadam. Ja nie gadam, Rysiek nie gada. Dobra.
Dobra, ale się utrzymaj tamtych, ja pomogę dla Adamca.
A, pomagaj, pomagaj.
Możesz śmiało.
A, nie leci.
Jednej w niego. Nice. No i ziomek przyjechał sobie mausem.
Gratuluję mózgu, widzowie.
Przyjechał sobie mausem, chciał zrobić jakiegoś pusha. Ty wiesz, co się z nim stało? Co się stało z tym super konkurorem?
Ja widziałem, widziałem.
Czemu on tak zniknął? On miał HP.
Oj.
Nie, nie, wracamy, Michał, wracamy, wracamy,
BZ shotna.
No, też jestem tego zdania.
wracamy.
Nie, Maus dostał. Maus dostał najbardziej po dupie.
Rysiu, zrób miejsce.
Nie, graj na zakładkę za jego dupy.
Nie, bo ja... Przestań.
Co to znaczy? Oj.
Przestań mi wkładać lufę w lufę!
O.
Michał, co ty robisz?
Ale to nie ja do cholery.
A. To przestań mi wkładać lufę w lufę!
<laughs>
Okej.
Ładujcie apeki. Je piątkę wynosimy.
Cicho.
Nie trzeba, Apek.
Adaś, weź tą lufę do cholipki, bo będę przeklinał. No ty pierunie, no nie. No dobra, nie zrobiłem tego specjalnie do cholery.
Ej, ST... Czekaj! Czekaj. Ja to widzę.
Dobra.
Nie troluj mnie teraz, bo wepione daję. O, widziałeś?
Ja nie troluję specjalnie.
Przepraszam, ja trollowałem trochę, nie będę już.
Wiem, jesteś złym człowiekiem.
Fuck, nie lata mi nic w tej bitwie.
Przepraszam, przepraszam. We V-ka chciałeś haksa, co?
Nie, nie, nie. W STK chciałem dać akurat. Nie spiekujesz tym ST2. Proszę, powiedz, że to...
Ja może zbejtuję tego FV-a, co? O Boże święty, dobra.
Kurde, przeładowywałem na haeczka, nie zdążyłem niestety.
Trzeba było go bejtować.
Nie no, ludzie wiedzieli, że wchodzi w bokę piony. Może...
Ale powiem ci tak, ten czołg czasami bywa bardzo nieporadny do grania, w sensie jest taką dużą krową.
Ej, chodźcie w tego STK odholujemy, co?
Jadę, jadę, jadę. Ja jeszcze jestem na, wiesz co, na stunie jestem, bo dostałem 50 tysięcy sekund stuna.
Dobra, on zaczyna strzelać. To ja mu pesteczkę dam po prostu. I odsłaniam.
Bardzo ładnie. Dam mu drugą, odsłaniam.
No i Michał. A, i Michał nas nie słucha.
No Michał z tyłu, no. Michał nie oddaje.
Czekaj. KD jest KD.
To wiesz. Piona.
Powinno przejść.
Estek do mnie strzela z plecków.
BZ KD, mouse KD.
ST2 się wychyla.
Bardzo ładne to było, Rysiek. Daję Mausa jedną i jadę W.
If you're ready with me, gotta show me, show me.
Młode piątki jak najdalej. Maus na mnie będzie grał, Rysiek. Nice, odbił. Tyk jeszcze żyje? Jeszcze żyje. Ile masz HP?
A, chyba się od niego wy...
Ja jedną mogę stankować, ale on w ciebie będzie strzelać. Michał musi go skończyć. A jak nie, to...
Michał, dasz mu? KD we mnie.
Dobra, odsłoń, czekaj.
Odsłaniam, odsłaniam.
Ja go skończę za sekundę.
Tego Mausa bym dał, ale nie poleciało.
Piątka nam została, ale ona ucieka.
Nie poleciało, widzowie!
Michał, a ty się zgubiłeś, zostałeś gdzieś tam z tyłu. Co tam?
No tak.
A czemu tak?
A, bo myślałem, że Estek może jakoś popełni błąd. No niestety nie popełnił.
No to mogłeś z nami podjechać, byś miał na niego bicie, wiesz?
No.
Nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Dobra, dajcie mi gryla jakiego.
Spokojnie, wszystko jest okej.
Zbałamucić.
Grilla chcesz zbałamucić?
No.
Nie!
Bałamutka na grillu?
Mam bicie we V, a tylko pytanie, czy ja przebiję, to powinien hita ładować chyba.
Grill?
A.
3, 2, 1, leci.
Być. <laughs>
O, co to było?
To za tą lufę, widzowie, to za tą lufę.
Nie.
No karma, karma, no. Kto plus jeden, że to karma.
Nie.
Stary! Nie, no to absurd.
Tak, prowadzi monolog.
Ja już tam widziałem 1300 w niego, nie? Jestem niepocieszony. Ashigaru może być trudnym czołgiem do grania, tak mi się wydaje, jak wyjdzie.
Co to jest Ashigaru?
Ashigaru to ten japoński TDC, który ma tam najlepszą celność świata. Problemem Ashigaru jest to, że on nie ma traków i ludki raczej nie będą w stanie wykorzystać tego potencjału, tego czołgu. Kurde, zniknął jeszcze tym batem.
Batchat gdzieś tu będzie w tym...
Rychu, widzisz to?
Dałeś?
Dałem 900. Michaś, popraw.
Nice.
O, schował się, zjechał.
<laughs> Mi tak na grillu poleciało, wiesz? Niemiło.
No, niepocieszające.
No tak życie bywa. A. O, ja się zrykoszetowałem, słuchaj.
Taka casual.
O, bziutka.
Taka casualowa bitewka.
Jestem jak król lew. Ty oglądaliście Króla Lwa kiedyś? No chyba każdy oglądał, co?
Tak.
To jest na zdrówko.
To jest Batchat.
No zdrowie. Masz bardzo dziwne mikro, Michał. Czasami jesteś tak głośno, a czasami ledwo cię słychać.
No bo przyciszyłem.
Właśnie, a jakbyś Rysiek miał porównać jakiś czołg do BZT, jaki to byłby czołg? Ciężko w sumie o taką maszynę podobną, zbliżoną, w sensie Typik to troszeczkę inna maszyna, ale gra się tym momentami równie, równie, równie dobrze, równie mocno, że tak powiem.
Kurna. No nie.
Możesz wejść w ten random takim typem. To jest taki 60 TP, tylko że dużo lepszy. Masz lepszy pancerz, masz lepsze działo. No ogólnie to wszystko masz lepsze na tym czołgu.
No i skapowały.
Chyba zniszczyłem drzewko.
Jest ta misja od tego gagatka, co na święta jest tego Cumberlane'a, nie? To żeby 5 odbić zrobić. Ja tego nie mogę zrobić, ty.
BZT grając?
No nawet. 4 odbicia mam w tym momencie.
Grubo.
No ja jak gram, to mam wrażenie, że
Jest
BZT odbijam spoko.